Witam serdecznie z tej strony ZaiberX, a dzisiaj pokażę mega budżetowy meta build. Jest to po prostu totalny kocur, jeżeli chodzi o druida na sezonie pierwszym. E, Dlaczego na sezonie pierwszym? Ponieważ opiewa w odpowiednie serca, ale do tego jeszcze dojdziemy. E, Sam build w sobie to jest po prostu totalny kocur, a co najlepsze, nie wymaga żadnych unikatowych przedmiotów. Na kanale pojawi się wersja z jednym unikatem, która jest jeszcze mocniejsza, ale to dopiero za jakiś czas. Dobra, przejdźmy do rzeczy, żeby nie przedłużyć. Jeżeli chodzi o duchowe dary. W przypadku jelenia dajemy ostrożność. W przypadku drugim to mamy tutaj, jeżeli chodzi o kruka, żelazne pióro oraz pikujące ataki. Jeżeli chodzi o wilka, przywódca stada. Jeżeli chodzi o węża, cisza przed burzą. Dobra. Jeżeli chodzi o zdolności, dajemy jeden punkcik w pazury, wzmocnione oraz dzikie. Tutaj nic nie dajemy, poza trzema punktami w pasywkę instynkt drapieżnika. Tutaj pięć punktów ziemny szaniec, my go zwiększymy później aż do dwunastu, ale to to przy okazji. Dobra, pięć punktów ziemny szaniec, dodatkowo wzmocniony ziemny szaniec oraz wrodzony ziemny szaniec. Dajemy punkcik zbroja cyklonu, wzmocniona zbroja cyklonu oraz zachowawcza zbroja cyklonu. Jeden punkcik hart przodków, trzy punkty czujność. Przechodzimy dalej. Jeden punkt trujący pełzacz, jeden punkcik wzmocniony oraz brutalny. Tutaj trzy punkciki w pasywkę potęga żywiołów, jeden w huragan, wzmocniony huragan oraz okrutny huragan. Tutaj dajemy po trzy punkty miażdżąca ziemia, trzy punkty opieka, trzy punkty kamienny strażnik, jeden punkt neurotoksyna, jeden punkt toksyczne pazury oraz trzy punkty zatrucie jadem. Schodzimy niżej. Trzy punkty śmiałość, jeden punkt krąg życia, trzy punkty rezonans. Jeżeli chodzi o ulti, to kataklizm oraz jeden punkcik większy kataklizm. Jeden punkcik dajemy postawa obronna, jeden punkcik dajemy szybka przemiana i trzy punkty wyostrzone zmysły. Punkcik dajemy w gniew natury. Dobra, to jest to. Jeżeli chodzi o drzewko mistrzostwa, żeby można było zobaczyć, zrobić sobie screena. Tutaj dajemy terytorium. Ważna będzie kolejność. Przechodzimy do góry. Żeby, o, można było zobaczyć, zrobić screena. Tutaj damy protekcję. W tym momencie będziemy szli lewą ścieżką.
A, tutaj jeszcze żeby było, to jest natura bestii. Umieszczona tutaj u góry. Idziemy dalej, wybieramy ziemne spustoszenie. Można sobie screena zrobić. Jeżeli chodzi o glif, no to będzie e, niezachwianie. Wracamy, przechodzimy na drugą stronę. Tutaj wybieramy u góry umiejscowiony młot błyskawic. Jeżeli chodzi o glif, dajemy zmiennokształtność. W tym momencie idziemy do góry. Tutaj dajemy wzmożoną nikczemność. Jeżeli chodzi o glif, to będzie ziemię i niebo. Jeżeli chodzi o same glify, to później przejdziemy tak, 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 do góry, w prawo. I ostatnia tablica to będzie coś, gdzie dorzucimy na pewno ducha. Przejdźmy do itemów. To jest bardzo ważny aspekt. Nie wymaga żadnych unikatów. Wszystko będzie się opierało tak naprawdę na, fix, e, na fixach, co ja mówię. E, będzie wszystko na odpowiednim aspekcie. Dobra, hełm. Gdy zadasz jakiekolwiek obrażenia, zyskujesz premię do pancerza na cztery sekundy. Efekt kumuluje się maksymalnie do x procent. Jakie ważne rzeczy tutaj wpiąć? Na pewno redukcję czasu odnowienia, szybkość ataku umiejętności podstawowej. To jest podstawa. Jeżeli chodzi o armor, umiejętność podstawowa zapewnia dwadzieścia procent redukcji obrażeń na x sekund. Tutaj redukcja obrażeń pod bliskich wrogów, ziemny szaniec, najlepiej czwóreczka gdyby była, czyli max. Można wziąć też właśnie redukcję obrażeń odległych wrogów. Zdrowie, no to wiadomo, tam zawsze też jest na plus. Jeżeli chodzi o rękawice, tutaj mamy umiejętność wilkołaka działa jako umiejętności burzy, a umiejętności niedźwiedziaka jako umiejętności ziemi. Będzie to potrzebne do pazura. E, dobra, co potrzebujemy tutaj? Na pewno osuwisko, szybkość ataku. Te rzeczy dwie są nam po prostu mega potrzebne. Jeżeli chodzi o spodnie, czas działania ziemnego szańca jest wydłużony o sześć sekund, co więcej po zabiciu wroga umiejętnością ziemi przywracają one x punktów twojego akt-, twojej aktywnej bariery zapewnionej przez ziemny szaniec. E, co tu potrzebujemy? Redukcja obrażeń od pobliskich wrogów, redukcja obrażeń odległych wrogów. Jeżeli chodzi o spodnie, e, buty raczej. W tym przypadku, kiedy dysponujesz nieustępliwością oraz przez następne cztery sekundy zyskujesz premię X do szybkości ruchu i możesz swobodnie przenikać przez wrogów. Ja tutaj wybrałem opcję tą, dlaczego? Ponieważ ma trzy ładunki do odskoku, co się dosyć przydaje, ale sobie wbiłem szybkość ruchu dwadzieścia cztery procent. Fajnie, bo ma dużo statów tak naprawdę, które potrzebne są nam do pasywnych perków z drzewa mistrzowskiego, bo ma dużo zręczności, inteligencji i siły woli. Jeżeli to będzie czymś innym zastąpione, też się nic nie stanie. Ważne, żeby była duża szybkość ruchu.
Przechodzimy dalej. Amulet. Kiedy moc pasywna Gniew Natury aktywuje darmową umiejętność czasu odnowienia Twoich umiejętności, które nie są mocami specjalnymi, zostają skrócone o i tutaj jak największa rolka będzie potrzebna. I jeżeli chodzi o ważne rzeczy, e, umiejętności defensywne. Redukcja czasu odnowienia. Te dwie rzeczy po prostu są nam potrzebne. Można tutaj wbić tak jak ja, na przykład redukcję od pobliskich wrogów, co też dużo nam da, jeżeli chodzi o przeżywalność. Dobra, jeżeli chodzi o pierścień, no to obrażenia trafień krytycznych, generowanie umocnienia, obrażenia przytłoczenia, obrażenia typu fizyczne, te ostatnie to takie tak średnio. Umiejętności ziemi zadają obrażenia od trafień krytycznych zwiększone o X wrogom ograniczonej kontroli. Jeżeli chodzi o drugi pierścień, generowanie umocnienia, obrażenia od trafień krytycznych. Użycie umiejętności burzy zapewnia twoim umiejętnościom ziemi premię X do obrażeń trafień krytycznych. Ponadto użycie umiejętności ziemi zwiększa szansę na trafienie krytyczne umiejętnościami burzy. To to. Jeżeli chodzi o armory, to wrzucamy diament. Jeżeli chodzi o broń, no to też zielone, to chyba topazy są, jak się nie mylę. Nie, to nie są topazy, to są szafiry? Nie pamiętam. No nieważne, te zielone ogólnie wrzucamy. Jeżeli chodzi o broń. Dobra, obrażenia trafień krytycznych od umiejętności wilkołaka średnie, obrażenia zadawane wrogom zatrucie, super. Obrażenia trafień krytycznych od umiejętności ziemi, super. Efekt trującego pełzacza wywołuje również osuwisko e, w okręgu wokół ciebie. Umiejętności ziemi zadają obrażenia zwiększone o X zatrutym wrogom. Jeżeli chodzi o totem, no to w tym przypadku mamy redukcję czasu odnowienia, to jest bardzo ważne. I reszta to takie średniaki, szczerze mówiąc. Umiejętność postać zyskuje premię do szybkości ataku. Jeżeli chodzi o serca, ja tu dałem tak, na pewno golarza, yy, golibrodę raczej, trafienia krytyczne i wszystkie obrażenia zadane w ciągu i tutaj najlepiej, żeby było powyżej trzech sekund. To jest ważne, żeby poniżej to się trochę średnio sprawdza. Powyżej trzech sekund już jest git good. Zostają zaobserwowane przez swój cel, następne obrażenia te wybuchają w stronę pobliskich wrogów. Kolejne serce. Twoje trafienia krytyczne zadają dodatkowo obrażeń, ale trafienia niekrytyczne zadają ich o mniej. Tutaj dobrze, żeby było powyżej sześćdziesięciu procent. Dobra, jeżeli chodzi o drugi kamyk, to kiedy masz aktywną moc specjalną, maksymalnie czterdziestu ośmiu oddalonych wrogów zostaje do ciebie przyciągniętych. Jest to bardzo dobra rzecz, która będzie nam może nie tyle dupę ratowała, co na pewno przyspieszy cały proces. No dobra, jak to będzie wyglądało w praktyce, jeżeli chodzi o walkę? Możemy tu już walczyć? Jeszcze nie. Dobra, jesteśmy za miastem. Niewystarczająco daleko jesteśmy za miastem.
Jeszcze dalej. Dobra, coś się zbagowało. No dobra, jeżeli chodzi o użycie, cały czas tak naprawdę używamy umiejętności huraganu i cyklonu. Ja ustawiłem, żeby można było przytrzymać przyciski, dlatego mam na górnych przyciskach cały czas wciśniętych jak biegam. Kolejna sprawa, cały czas używamy pazurów. I teraz najlepsze. Szaniec. To jest też, tak naprawdę cztery przyciski mam non stop wciśnięte, mogę sobie bez problemu biegać. Jak można zaobserwować, mamy nieskończoną ilość ziemnego szańca. On się cały czas odnawia. Co najlepsze, bardzo duży damage z tego mamy. No ale dobra, czy to wszystko? Nie. To jest dla nas podstawa, jeżeli chodzi o poruszanie się, przemieszczanie się. Chodzimy i generujemy. Najlepsze, w przypadku jeżeli pojawi się World Boss, możemy przy nim stać. On autentycznie nic nam nie zrobi. Ludzie będą umierali dookoła, my będziemy sobie stali, spamowali. Eee, dodatkowo rzeźnik. To już się zmienia zabawa. To nie my uważamy na rzeźnika. Rzeźnik uważa na nas. Po prostu to, co my możemy mu zrobić, to jest z dupy jaśni średniowiecza. Tak dosłownie. Dobra, ale teraz tak. Jak będzie działało to w podziemiach? W momencie, kiedy biegamy, widzimy większą gromadę. Wrzucamy ulti, ściągamy do siebie przeciwników i spamujemy osuwiskiem. Znaczy pełzaczem, ale on będzie wywoływał osuwisko. W momencie, kiedy będziemy atakowali, cały czas przeciwnicy będą do nas ściągani. I dodatkowo będzie nam to zmniejszało szanse na pełzacza, czyli osuwisko. I tym będziemy dobijali. Przeciwnicy będą dosłownie będą dosłownie wybuchali. A, przeszedłem na strefę. I jak można zaobserwować, krótka redukcja, więc mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o użycie. Jest to wersja budżetowa, jeszcze raz podkreślam. Co za tym idzie, może tutaj na tym setek nie zrobimy, ale w bardzo szybkim czasie będzie można biegać na podziemiach na pewno sześćdziesiąt plus. I to bez większego problemu, że na przykład zginiemy. Na co uważać? Tak naprawdę na dwa rodzaje podziemi. I to nie dlatego, że jakoś tam specjalnie problem robią, ale chodzi o to, że wydłużą nam robienie podziemi. Pierwsze to w momencie, kiedy lata ten śmieszny totem, który uderza w ziemię, e, zadając dookoła obrażenia. Drugi piorun, czyli po prostu biega za nami taki też jakiś, nie wiem jak to nazwać, dysk i w pewnym momencie się pojawia kopuła, jeżeli nie wejdziemy, to pierdolnie nas prąd. Na to też uważamy, bo to wydłuża niepotrzebnie nam e, walkę. Tak, to po prostu przebiegamy. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o e, druida. Naprawdę polecam ten build, dopóki nie zdobędziemy przedmiotu. A tutaj jest dokładniej kostur staruchy. W momencie, kiedy go zdobędziemy, jest to unikat oczywiście, to się zabawa robi game changerem i wtedy po prostu będziemy kosili. Ale do tego jeszcze dojdziemy, na to będzie osobny build, czyli już nie budżetowy, ale premium meta build. Hell yeah. Dobra, żegnam was wszystkich, pozdrawiam, trzymajcie się. Niech Diablo będzie z wami.